Potęga słowa kocham Cię. Słowo kocham Cię jest naprawdę energetyczną potęgą. Jest bardzo wysoko wibracyjne. I te słowa mogą zmienić cały nasz świat. Jeżeli będziemy używać tego słowa jak najczęściej i w stosunku dla istot, które najbardziej potrzebują tej bezwarunkowej miłości, zmienimy ten świat, zmienimy naszą przestrzeń, rozświetlimy tą naszą przestrzeń. Nasza Matka Ziemia potrzebuje rozświetlenia, potrzebuje bezwarunkowej miłości. Słuchajcie, możemy to zrobić po prostu uśmiechając się, uśmiechając się, to jest bardzo ważne. Uśmiechnij się i wypowiedz: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. Zauważcie, co poczuliście. To jest po prostu tak można i tak należy i tak powinniśmy robić. Przybyliśmy tu na ten czas, aby po prostu być przekaźnikami bezwarunkowej miłości. Oczywiście najlepiej byłoby po prostu tą swoją bezwarunkową miłością obdarzyć wszystko i wszystkich, ale w tym świecie, w którym my istniejemy, żyjemy, nie jest to jeszcze proste. Będzie kiedyś, ale jeszcze nie jest. Więc teraz możemy skorzystać ze źródła bezwarunkowej miłości. Najzwyczajniej na świecie jesteśmy ludźmi, posiadamy duszę, cząstkę tej bezwarunkowej miłości, czyli jesteśmy podpięci przez naszą duszę do źródła bezwarunkowej miłości, powiedzmy Boga. I my możemy skorzystać z tego podpięcia do tej cudownej energii najwyższej wibracji, jaka istnieje, i po prostu przenieść ją przez siebie tu w naszą przestrzeń, wysłać w dowolnym kierunku. A gdzie to jest najbardziej potrzebne? Najbardziej jest potrzebne tam, gdzie jest ciemność, gdzie jest mrok, gdzie istoty mroku po prostu próbują zniewolić ludzi.
I takie istoty powinniśmy po prostu rozświetlać na bardzo prostej zasadzie. Wyobrazić sobie, że jesteśmy podpięci do olbrzymiej światłości, czyli źródła bezwarunkowej miłości. Jesteśmy podpięci energetycznie, powiedzmy takim promieniem boskiego światła, który jest w białym, to żółtawo-białym kolorze, ciepłym kolorze. Jesteśmy podpięci i możemy w dowolnym momencie, wyobrażając sobie, że to się dzieje, poczuć, jak przez to podpięcie spływa na nas bezwarunkowa miłość, a my możemy ją po prostu przez siebie przepuścić i wysłać w dowolne miejsce. Miejscem, które bardzo potrzebuje bezwarunkowej miłości i światłości, jest nasza Matka Ziemia, nasza kochana Matka Ziemia. I przesłać najłatwiej jest, wyobrażając sobie to podpięcie do tej bezwarunkowej miłości, a jednocześnie z uśmiechem na twarzy, bo nie da się inaczej bezwarunkowej miłości przez siebie przesłać, tylko uśmiechnij się i Matko Ziemio, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. Wow, to jest niesamowite. Tak samo możemy wysłać w dowolne inne miejsce. Słuchajcie, możemy z internetu wydrukować sobie zdjęcia różnych istot, które tutaj usiłują zniewolić ludzi. I takie istoty naprawdę bardzo potrzebują tej bezwarunkowej miłości, tej światłości. One karmią się strachem, strachem ludzi. Dlatego robią co mogą, aby nas nastraszyć. Ale mnie to śmieszy. Oni mnie straszą, a mnie to śmieszy. No, gdyby tak wszyscy zrobili, to nie byłoby problemu. Słuchajcie, przestajemy się bać, zaczynamy się śmiać. Wysyłajmy im bezwarunkową miłość. Jest taki blondynek uśmiechnięty, od tych zakrzepionek, który chciałby zakrzepić wszystkich. Więc możemy sobie jego zdjęcie wydrukować, położyć sobie gdzieś tam i po prostu przechodząc, wyobrazić sobie to nasze podpięcie, które po prostu jest do źródła bezwarunkowej miłości. Przez to podpięcie przechodzi bezwarunkowa miłość przez nas, a my również uśmiechnięci jak on. Kocham Cię. Kocham Cię bardzo, bardzo, bardzo Cię kocham. I wysyłamy mu taką falę olbrzymią, energetyczną, bezwarunkowej miłości. Niech mu będzie jak najlepiej. Słuchajcie, każdego możemy tak po prostu podratować energetycznie energią bezwarunkowej miłości, czyli światłością. Niech zobaczą, jaka to jest cudowna energia. Niech się rozświetlą. Ale jeżeli my im wysyłamy złość, wściekłość, strach, to my ich zasilamy, więc oni po to to robią, aby ich zasilać. Wysyłajmy im bezwarunkową miłość. Słowo kocham cię jest niesamowitym słowem. Tak samo kocham siebie. Kocham siebie. Kocham. To jest super. Możemy po prostu robić to, kiedy tylko zechcemy, a powinniśmy robić jak najczęściej. Teraz nasza Matka Ziemia, nasza przestrzeń, wszyscy my potrzebujemy bezwarunkowej miłości. Bardzo dobrze jest wcześniej zdeklarować się, że pragniemy istnieć wyłącznie na zasadzie, od razu może podam przykład. Pragnę wyłącznie po stronie bezwarunkowej miłości istnieć, żyć. Wyłącznie po stronie bezwarunkowej miłości. Całkowicie odcinam się od mroku, od tego, co odcięło się od światłości, od bezwarunkowej miłości. Ja się całkowicie odcinam w pełni świadomie. Po prostu raz na zawsze odcinam się. A podpinam się, proszę o to podpięcie, do bezwarunkowej miłości. I po tym jest naprawdę znacznie łatwiej przesłać przez siebie tą bezwarunkową miłość. A samo przesyłanie przez siebie komuś, czemuś bezwarunkowej miłości po prostu jest dla nas olbrzymim oczyszczeniem. To wszystko do nas wróci.
Jeżeli wysyłasz komuś bezwarunkową miłość, to ta miłość wypełni cię po prostu i wróci do ciebie i twój świat stanie się piękniejszy. To jest całkowicie normalne, oczywiste, więc powinniśmy to robić z uśmiechem na twarzy. Przestań się bać, zacznij się śmiać. Im bardziej cię straszą, tym bardziej śmiej się z tego. Kocham cię, istoto, która mnie straszysz, kocham cię. Jesteś cudowną istotą, kocham cię. Niech bezwarunkowa miłość rozświetli cię całkowicie. To jest po prostu cudowne. To nam daje olbrzymią satysfakcję. Przyszliśmy po to. Przecież my po to tu przyszliśmy. Przecież ten świat no nie jest ciekawy w tej chwili energetycznie, albo nie był, ale od tego momentu już będzie. Będzie tym, w czym my pragniemy istnieć, w bezwarunkowej miłości. Będzie, jeżeli my tą bezwarunkową miłość sprowadzimy tu, już sprowadziliśmy i przesłaliśmy w naszą przestrzeń, w te istoty mroku, które tutaj nam kombinują, próbują coś tutaj nam nakombinować, aby nas przejąć, aby nas zniewolić. Nie dla zniewolenia, nie dla segregacji, albo inaczej. Stop, stop, koniec z tym, koniec z segregacją, koniec. Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy pragniemy istnieć w bezwarunkowej miłości. Wyłącznie w bezwarunkowej miłości, w światłości. Ziemia staje się światem światłości i bezwarunkowej miłości. Tam o 21 do tej akcji chciałbym zachęcić wszystkich, kto tylko chce zmienić coś tu na ziemi, aby tu było po prostu cudownie i wspaniale, powinien o dowolnej porze dnia i nocy prosić Boga o rozświetlenie. Ale o tej 21, jeżeli nas jest więcej, to działa to jeszcze mocniej. Więc prośmy, tylko dołóżmy do tego słowo teraz. Czyli Boże, źródło bezwarunkowej miłości. Proszę o słup boskiej światłości, która wypala cały ten ziemski mrok, rozpuszcza, rozświetla i przemienia w boską energię miłości i światła. Teraz! Już!
Koniec z czekaniem. Pragniemy świat rozświetlić już, zmienić świat bezwarunkowej miłości. Teraz. I tak 3 razy. Słuchajcie, światłość już, teraz światłość. Coraz więcej światłości, a im więcej światłości, tym mniej mroku. Czyli światłość zwycięża, bo musi zwyciężyć. A my jesteśmy istotami światła i przekaźnikami tego światła boskiego, tej bezwarunkowej miłości. Przekaźniki przesyłają bezwarunkową miłość, światłość, wszystko co najcudowniejsze. I nasza przestrzeń staje się świetlista, oczyszczona. Jeszcze potrzebujemy jednej rzeczy. Potrzebujemy wolnej energii. Więc Boże, jako źródło bezwarunkowej miłości i światłości, prosimy o uwolnienie wolnej energii, darmowej energii dla wszystkich. Teraz, już potrzebujemy tej wolnej energii. Boże, prosimy o zdjęcie blokad na wolną energię, o rozpuszczenie, rozświetlenie i przemienienie w boską energię miłości i światła wszystkiego, co blokuje wolną energię. Wolna energia teraz, już potrzebujemy tego. W nowym świecie potrzebujemy wolnej energii bez zanieczyszczeń dla naszej cudownej, kochanej Matki Ziemi. Wszystko oczyszcza się, wolna energia jest dla wszystkich darmowa. Dziękujemy Ci, Boże, za uwolnienie wolnej energii. Dziękujemy Ci, Boże, za rozświetlenie naszej cudownej Matki Ziemi. Dziękujemy Ci, Boże, za rozświetlenie wszystkich istot przebywających tu na Ziemi, w przestrzeni okołoziemskiej. Dziękujemy, Boże, kochamy Cię z całego serca. Niech światłość boska rozświetli cały ten mrok teraz, już. Dziękujemy.